5, 4, 3, 2, 1, start! 50, 5 lewy. 50, długi 2 prawy. 50, długi 5 prawy. Do 5 lewy i 3 prawy. 30, 6 prawy. Do 6 lewy zać i 2 prawy. 30 ostrożnie, 2 lewy. I 2 prawy, 30. 6 prawy długi, 4 prawy. 70. 5 lewy, 50. Otwarty nawrót, prawy. 50, 4 prawy. Do długi 5 lewy zać, do 4. Do długi 2 prawy. Do 6 prawy i 6 lewy. 30, 6 prawy, wąsko, 50. Most, 50. Szczyt i 2 prawy. I 6 prawy i 5 lewy. 30 długi, 6 prawy. 50 przez metę i stop.